Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Igrzysk Śmierci Full Focus. W naszej grze cały czas pozostaje siedmiu zawodników. Kubon, Wander, Nervarien, Sinmivak, Infomode, Stazja oraz Spartiatix. A w dzisiejszym odcinku czeka na nich pojedynek junglerów. Konkurencja będzie polegała na jak najszybszym wyczyszczeniu swojej dżungli. Na początku każdy z nich wyśle mi na priv wiadomość z czempionem, którym chciałby zagrać. Następnie ja z tej puli wszystkich czempionów wylosuję jednego, którym zagrają wszyscy. Każdy z nich indywidualnie wybierze runy oraz summoner spelle. Będą musieli zacząć od blue buffa, a następnie kolejność czyszczenia pozostałych kampów będzie dowolna. Ich zadaniem będzie zrobić blue, Reda, raptory, grompa, wilki oraz golemy. Łącznie sześć kampów, a dwie osoby, które zrobią to najwolniej, zmierzą się ze sobą w dogrywce. Ten, kto przegra dogrywkę, oczywiście odpadnie. Z racji, że dwie części mapy są swoim lustrzanym odbiciem, oczywiście będzie dżunglować dwóch graczy naraz. A z racji, że ilość graczy jest nieparzysta, ja również dla sportu wykonam dżunglę tym samym czempionem. Jeżeli zdarzy się tak, że więcej niż dwóch zawodników zrobi czas gorszy ode mnie, wtedy wszyscy oni będą musieli zmierzyć się ze sobą w dogrywce. W poprzednim odcinku pożegnaliśmy Arquela, który bardzo niefortunnie podłożył się pod dzidy Nidalki. A kogo pożegnamy dziś? Oglądajcie Igrzyska Śmierci Full Focus. A nasi zawodnicy czekają już na lobby, żeby dowiedzieć się, jaką postacią będą mogli dżunglować, bo dziś oczywiście wielki pojedynek dżunglerów. Stazja, powiedz, jak się czujesz w dżungli?
Źle, tragicznie się czuję, ale mam nadzieję, że uda mi się podołać. Oby.
Dobrze, jaką, jaką postać zgłosiłaś, powiedz do losowania i dlaczego?
Ja zgłosiłam Sorakę. No nie wiem, wydaje mi się, że będzie ciekawie.
E, no dobrze, czy kto...
Bo leczy.
Masz jakieś tajne taktyki na dżunglowanie Soraką?
Y, Nie, nie przygotowałam się do tego.
Dobrze, Nervarien, jak ty, słuchaj, e, z tą dżunglą? Myślisz, że jakiś pierwszy czas dzisiaj możesz wykręcić, czy, czy trochę się cykasz oponentów? Jak to wygląda u ciebie?
No ja coś tam dżungluję, więc myślę, że może być dobrze. E, No i wybrałem Fiddlesticksa, bo stwierdziłem, że to jest taki czempion, który no trzeba nim trochę pograć. I ja nim potrafię grać, a reszta chyba nie, więc będzie dobrze.
Liczyzujesz nas.
Kubon,
Troszkę, troszkę, no.
Ten już tryhard.
Kubon, umiesz Fiddlesticksem wydżunglować coś?
Umiem, umiem. G- Grałem Fiddlestickiem pod tanka, więc spokojnie, to wszystko wiesz.
No dobra.
Wszystkie limity są znane.
No dobra, kochani, przypominam, że kto dziś wykręci najgorszy czas, ten będzie musiał nas opuścić, więc przejdziemy sobie do losowania postaci. A uwaga, żeby już wszystko było jasne, to zostały zgłoszone Yuumi przez Kubona, Soraka przez Stazję, Rumble przez Wandera, Fiddlesticks przez Nervariena, Shaco przez Miwaka, Orianna przez Infomoda i Yasuo przez Spartiatixa. E, nadaję tym postaciom numerki od jeden do siedem i za chwileczkę przy pomocy generatora liczb losowych wylosujemy sobie postać, którą e, będziecie musieli zagrać.
Oby szósteczka wypadła, proszę.
Notatnik otwieram. I, i uwaga.
Poł!
O nie!
Jeden!
Pier...
To oznacza, że jungle...
Pier...
O nie.
Nie, no to jest Bóg! Pierwsze jest na przeczyszczenie, jeszcze raz! No przecież widać, że maszyna nie nieoliwiona. Weź to jeszcze raz.
Zgadzam się, zgadzam się.
No, nie, no co to za
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jedynka to co to jest?
oszustwo?
E, Yuumi.
Moja Yuumi.
Yumi.
<laughs>
Yumi?
O, dobrze.
No, lecimy.
No nie, no to będzie najdłuższy odcinek.
Nie, nie, no w dupę, ja pierd...
O, sorka.
E, dobrze. E, kochani, je- kto przewiduje e, w takim razie, że e, nie ma już sensu, żeby grał, bo i tak nie wygra?
Dobrze, Kuba.
Bo tak e, wnioskowałem po odgłosach co do zasady. Jak się czujecie z Yuumi?
Ja.
Wander.
No, zrobiłem... Ym, ym, czuję się dobrze.
Czujesz się dobrze, Yuumi?
A nie powiedział prawdy. <laughs>
<laughs> Czuję się dobrze.
Co
Czuję się
No powiedz, powiedz,
za oszust.
okej. Czuję się okej.
powiedz.
Czuję się okej. Czuję się okej.
No dobra, w porządku. E, To będzie Yuumi, ale z racji, słuchajcie, że no na jednej mapie maksymalnie w jednym momencie może mm, dwóch junglerów czyścić, jeden po stronie drużyny niebieskiej, drugi po stronie drużyny fioletowej, to musimy wyznaczyć kolejność, w jakiej będziemy junglować i tutaj pomoże nam poprzedni odcinek, bo w poprzednim odcinku w dogrywce Kubon otrzymał dwa hity włócznią, w związku z tym będziesz, Kubon, pierwszą osobą, e, która wydżungluje Yuumi. To twoja postać wskazana przez ciebie, więc myślę, że dla ciebie to akurat nie najgorzej.
Comfort zone.
Pokażesz nam, jak to się robi.
Ale oprócz ciebie w dogrywce był także Nervarien, który otrzymał jednego hita włócznią, w związku z tym wy panowie we dwójkę zagracie na pierwszej mapie.
Ja...
Ale jeżeli chodzi o pozostałe pojedynki, to tutaj wiemy, że na pewno Infomode. Ty będziesz w pojedynku numer dwa, bo byłeś w dogrywce, choć nie otrzymałeś żadną włócznią, no to możemy to traktować jako e, jeden z gorszych wyników w poprzednim odcinku. Natomiast musimy też wybrać mm, kolejność pozostałych osób i tutaj ja bym chciał zaproponować tajne głosowanie spośród członków zwycięskiej drużyny z poprzedniego meczu, to znaczy Miwak, Spartiatix, Stazja i Wander. Poproszę was teraz, żebyście napisali do mnie na priv ksywkę jednej osoby z waszej drużyny, którą chcielibyście, żeby jak najszybciej wydżunglowała, a później podliczymy sumę głosów i na podstawie tego, kto ich ile zbierze, wybierzemy kolejność. Spójrzcie, dobrze, mam już wszystkie głosy. Uwaga, kolejny raz Niezależna Komisja Gier i Zakładów podlicza, kto ile ich otrzymał. No dobrze, kochani, mamy jedną osobę, która otrzymała aż dwa głosy. I tą osobą jest Wander. W związku z tym, Wander, y, zawalczysz na drugiej mapie, będziesz y, na jednej mapie z Infomodem i mamy następnie remis dwóch osób, które otrzymały po jednym głosie. Są to Stazja oraz Spartiatix. Wy zmierzycie się na mapie numer trzy.
O Jezus.
Czwarta osoba, która z bardzo dziwnego, nieznanego mi powodu nie otrzymała ani jednego głosu, jest to Miwak i Miwak zmierzy się na czwartej mapie, więc możecie pisać w komentarzach, że znowu kurwa wszystko ustawili pod Miwaka, <laughs> bo jak żeby inaczej.
Nic nowego.
No taki farbowa farbowany list, co nie?
Specjalnie taki nick wymyślił, co nikt napisać nie umie.
<laughs> Tutaj przypominam, Yuumi jest postacią narzuconą dla wszystkich, ale jeżeli chodzi o runy, Itemy i Summoner Spelle gracze mają pełną dowolność, również mają pełną dowolność, jeżeli chodzi o kolejność czyszczenia kampów. Najważniejsze jest to, że zaczynają od Blue Buffa, a co wydarzy się dalej, leży w ich rękach. Czas zatem na pierwszy pojedynek. No i jest Blue Buffik, zaczynamy.
Jezu Chryste, czterdzieści pięć autoataku.
<laughs> Tutaj konkretne kajtowanie się dzieje. Jest nieźle. Golem ewidentnie zły. Też bym był wkurzony, jakby takie małe gówno mnie biło i uciekało.
Ale sobie blue spoko jako pierwsze, bo będzie mana później na spamowanie tego.
No najsensowniej też chyba, nie? Patrzmy sobie tutaj.
Jezu, myślałem, że coś mi gankuje, <laughs> co to miało być?
Tutaj tak to wygląda. No, nie zdradzamy. Wydaje mi się, że dosyć różnie wam idzie tak w ogóle co do zasady, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe.
Nervarien już pół żaby zrobił.
No.
No, z Kubą jest szybciej.
Pewnie nie spajtował, ja spajtnąłem.
Smajtnąłem. Blue.
To już jest dosyć ciekawe. Tutaj po stronie Kubona mamy drugi camp zrobiony. Jak u ciebie, Nerwa?
A ja już trzeci robię.
Uuu.
Ci małe najpierw, czy...
Nervarien zbił dużego wilka, ale Nervarien zbił dużego wilka do połowy i przestał.
No bo pasywka bije, wiesz?
Kurczę, wydaje mi się, że najpierw lepiej robić chyba Reda i później Wraithy, żebyś miał to podpalenie. Tak chyba.
No skończył właśnie Nervarien, leci teraz na tutaj Raptory.
Ja pierwszy.
A nie, na Reda, Reda, Reda.
Już zaczął?
Nie, Reda.
Ile do smite'a jeszcze masz?
Jest. Ja mam już up. Ja będę smajtował w ogóle Red Buffa, bo tak naprawdę będę smite na golemy tak czy siak.
No też mam.
Kiedy on T P K użyje?
No to Kubon jakoś ma strasznie dużo H P.
No nie jest źle, tak jak tutaj patrzę po tej stronie, nie widzę, nie, nie mam twojego ekranu, Nerwa, ale tutaj u Kuby, no to powiem ci, dobrze to wygląda naprawdę, nie?
Nie no, w porządku. Też to, że to E D i atak speed jest fajne.
No.
To pomaga no mocno na pewno. No ten heal też się w sumie nie przydał. Może nawet można byłoby Ghosta wziąć tutaj.
Ja też niepotrzebnie brałem tego.
No ten teleport, rozumiem, był taki awaryjny, nie? Jakby coś poszło nie tak.
No, nie byłem pewny, jak to będzie wyglądało, szczerze mówiąc.
Też nawet czasu na przetrenowanie nie było.
No okej, dobra. Tutaj u Kubona mamy już ostatni camp, także to już jest kwestia sekund tak naprawdę.
Też na golemy już lecę.
No, tu już jest końcóweczka, końcóweczka, końcóweczka.
Jeszcze dwa, jeden golemek i koniec.
A no tak.
Dobra.
pięć zero dziewięć, Kubon.
Kurde, brawo, Kubu.
Doświadczony <laughs> newbie player w lesie.
<laughs> No twoja postać, więc no
No, no tak,
Dobra, pięć
jakbyś nie zrobił.
tak, mi comfort zone.
dwadzieścia u mnie.
pięć dwadzieścia Nervarien. No dobra, panowie, jak wy oceniacie te swoje czasy? Co mogliście zrobić lepiej? Wiecie, możemy...
Mogłem nie brać teleportu, mi, mi się wydaje. I wziąć jako
Masz sobie Ghosta chyba wziąć, nie? Tak myślę.
Ghosta na przykład, ewentualnie wziąć jakiegoś Clarity na manę po prostu.
No i jak tam?
U.
To chyba nie taki diabeł straszny, jak go malują, co?
Straszne, straszne.
Zależy, zależy w czyim wykonaniu, tak mi się wydaje.
Wyglądało, wyglądało to prosto, wyglądało to prosto.
Straszne.
Ale Kubon jaką przewagę? jedenaście sekund, Jezus.
No.
To jest bardzo dużo w dżungli.
E, Info Mode, Wander, zapraszam na e, drużynę pierwszą. Pozostałym życzę doskonałej zabawy. Idealnie, dobra, zaczynamy panowie w takim razie.
Mamy kajtowanko.
Ja to jest trudniejsze niż myślałem.
Standardowo.
<laughs> Kubonowi łatwiej szło.
Nie wiem, ja to nie umiem tego kajtować, ja nie umiem tego kajtować.
Ja czuję, że umrę coś.
No. Dobra.
On się zatrzymuje na każdym hicie golema w niego.
No.
Tak, tak, tak.
On żadnego hita nie zdodżował.
Kurczę, co to za czerwony pasek już się pojawił nad tą żabą? Nie powinien tak szybko chyba.
Co do autoataku są równo.
Nie, chyba Wander trochę szybciej.
Ja się boję, że się krabik przerwie zaraz. Dobra, lecimy dalej.
A, Wander...
I zobacz, ty Nerwarium nie, nie nakładałeś tego, widzisz to? Podpalania na małe wilczki.
Tak, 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 tak. No, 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 to błąd.
I chyba dlatego ci ucięło. To teraz każdy wziął pięć jedenaście czy tam pięć dziewięć ilu.
Dobra, trzecia minuta. Jeszcze macie chwilę. Mhm. I tu mamy taką decyzję. Tu mamy taką decyzję.
Oj, źle, źle. Kurde, powiem od Reda. Oczywiście, że tak. Za późno, żeby się wycofać.
O ja pierdzielę, co
No i jeszcze dużego najpierw. O nie,
Jeszcze
on
najgorzej.
dużego bije na początek, no.
zrobił? Co on odpieprzył?
Nie! Uff.
O! Czwarty obóz zrobiony u obu graczy. No, ale tutaj mamy duże różnice w strategii. Zobaczymy, komu się opłaci, a komu nie. Czwarta minuta, dziesięć sekund.
Nie, no to nie wyjdzie. Coś czuję, że dramat jest.
Fuck, sorry.
Ja, czy, ja, wiem, ja wiem, czy on golemy zrobi. On chyba nie da rady golemów zrobić, wydaje mi się.
Oj, no.
Dobra, obaj gracze, piąty obóz zaliczony. Czwarta minuta, trzydziesta szósta sekunda.
Ja mi many brakuje.
Czy parę?
Nie no, dedówka jest.
trzydzieści dwa. Nie, nie da rady, nie da rady.
Nie ma opcji.
Oj, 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 to są problemy.
Nie tak powinno być. Coś tu jest nie tak, coś się zepsuło. O kurde, chyba powinienem poczekać z maną na E.
Zrobił. Tego już chyba nie zabiją, nie? Nie ma szans.
Dobra, nie, nie umrzemy.
pięć dziewięć minęło, już jesteście wolniejsi od Kubona.
I już, już!
Kubon to jednak szeryf jest.
pięć czternaście.
pięć czternaście.
pięć czternaście Wander.
O kurczę, czyli gorszy.
Dobra. Nie było tragedii. Ale Kubona
pięć dwadzieścia
Koniec, pięć dwadzieścia.
chyba nikt nie pobije.
jeden Infomode.
Piąteczka Wander, fajny, fajny pojedyneczek.
No, piąteczka.
<laughs>
Stazja kontra Spartiatix. To będzie mapa, na którą wszyscy czekamy.
Tak.
Będzie to
O Jezu!
niesamowity pojedynek, także e, słuchajcie, wysyłamy zaproszenie do lobby i niech się dzieje.
O nie.
Dobra, poszło. Jest Blue Buffik. Zaczynamy w takim razie. Od teraz pełne skupienie, kochani. Niech się dzieje.
O kurde.
No to jest najważniejszy moment, słuchajcie, ten Blue Buffik.
Chyba nie tak miało to iść.
O! <laughs> To jest bardzo...
O ja pieprzę, ale zaryzykowałem!
<laughs>
O Jezusie! Już myślałem, że się zresetuje blue, serio.
Uh! No, tam nie było daleko od tego tak naprawdę.
Ale ryzyko musi być. Tylko ci, co ryzykują, zyskują. Proste.
Bez ryzyka nie ma zabawy. Tam coś niepokojącego się dzieje po drugiej stronie.
Bardzo dobrze.
No.
Kurde, złe użyłam. Złą umiejętność. Chciałam z-, a.
Oj, Sparta. Dobra.
Nie, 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 ja tu mam pod kontrolą git, wszystko.
Nie wiem, jest stres.
Trzecia minuta zaraz, spokojnie.
Ale Sparta szybko robi na razie.
Sanka kropka p l.
A, jestem.
No to nie masz co się stresować. Dobre tempo jest.
Pierwszy.
Ale jakoś nie wiem, jakoś
Nie,
Oby.
Stazja, Stazja nadrabia.
równo jest. Jest stacja szybciej, stacja
Bez
No,
szybciej.
obrazy.
jakoś nadrabia.
Ty no, bez kitu.
O nie, chyba coś zepsułam, ale dobra, zobaczymy.
Jezu, jestem tak, tak skupiony.
No, ja to samo.
Cichutko jest, no. Tylko klawiaturki słychać. Nie, to dobrze, odgłosy walki to są. Dobrze, czwarty kamp zrobiony.
No Reda zrobił już. Nie no, Spartiatyk jest szybszy. Smajtował Reda.
No timingowo jesteście gdzieś w widełkach mniej więcej, tak jak poprzednie pojedynki.
No tu wszystko w sumie w widełkach.
Ale czy na...
O kurde,
Czy na...
Kurde.
spieprzyłem, nie podpalałem dużego.
Nie wiem, stresik straszny.
O mój Boże! O ja pie... Co ja odpieprzyłem? Nieważne, nieważne, sorki, że krzyczę, sorki. O mój w dupę Boże!
cztery czterdzieści. <laughs>
W porządku, nie przejmujemy się.
Ja nie wiem, jak Kuba to zrobił pięć zero dziewięć. cztery pięćdziesiąt.
Dobra, chyba mnie stacja nie pobije, chociaż nie wiem, trzynaście sekund.
pięć zero dwa, jeszcze bije dużego.
Ej, czemu nie smajtuje? O.
pięć zero dziewięć minęliśmy Kubona.
Mm.
pięć czternaście minęliśmy Wandera.
O ja pi-, nie mogę, nie!
pięć dwadzieścia Nervarien. pięć dwadzieścia jeden Infomode. pięć dwadzieścia trzy.
Stop!
O, to równo chyba.
Już!
To chyba równo.
pięć dwadzieścia trzy razem.
Czyli...
No razem skończyli praktycznie. Dobra, Nervar, jesteśmy bezpieczni chyba.
Ej, równo. Bezpiecznie, no.
pięć dwadzieścia trzy razem, no.
Ja pie...
Nie!
ale gówno. Ja tak zmis... Uciekł mi jeden mobek. Ja pi... Co ja odpieprzę? Miałbym smajta na golemy. Ja pierdzielę.
<laughs>
Ja, ja nie wiedziałam, kiedy używać tych smite'ów, czy nie wiem, nie wiem, no starałam się.
O mój Boże.
Stazja, co to, co to za smite był spóźniony na golemie?
Nieźle, no.
Widzieliśmy to.
No, te dwa...
Wiem, no, tak,
Dwa autoataki poszły w golema, a
I byś była
bo ja też,
mogłeś go smite.
bezpieczna.
no kurde, bo też w early użyłam heala przez przypadek zamiast smite'a, bo myślałam, że mam smite'a na tym, a tu...
No.
A myślisz, że to jest taktyka taka, że mówiliśmy, o jak ładnie, że to jest healem.
Mi się, mi, mi się mobek zresetował cały. Jezus Maria.
Jezu, ja to, ja to się boję strasznie tego, nie? Co teraz będzie. Bo teraz y, ja też muszę zrobić swój czas. Yy, I to, to niedobrze bardzo.
Dwa charge mam smite'a na starcie, czy jeden?
Yy, <laughs> wiesz co, nie wiem, <laughs> chyba jeden.
Boże. Dobra, dziewięć, dobra.
Wydaje mi się, że jeden.
Dobra, zginę!
<laughs> Będzie git.
Straszne to jest. A ja mam y, zasięgowo ja biję, nie?
Tak, tak, tak.
pięćset atak range'u, dobra, git. Ale tego śmiecia ścisnę. Zostaw mnie!
Jakby taką pasywkę tutaj zostawić?
No, Miwak pewnie coś czuje, że będzie miał najlepszy czas.
Padaj, żeż gościu. Co za łeb, zabije mnie!
Jak ci idzie?
Kiepsko! Zabije mnie zaraz.
Kółko robi najpierw całe i, do... i dopiero potem atakuje.
To niedobrze, słuchaj.
Weź w ogóle się... O nie! O nie, jak mało heal daje! Potek nie jem! Zapomniałem o potkach, spadaj! Dobra. Nara, gościu. Dobra.
O kurde, Gromp mi się zresetował.
A co robi to?
<laughs>
Resetował mu się Gromp!
O kurde, to się zresetowało!
O nie! O nie!
O kurde.
Ale nie cieszę się, że mu się źle dzieje, ale się cieszę, że mu się źle dzieje, rozumiesz?
Elo, elo. Dobra, nara. Nie zginąłem na blue, to już jest okej. Tak bym powiedział.
No słuchaj, no mi się Gromp zresetował, no nie jest najlepiej.
Co?
Ale też nie jest najgorzej, no ta.
Żartujesz? Nie żartuj sobie nawet tak ze mnie.
No serio mówię.
Bo bekę se ze mnie toczysz, gościu.
Nie, nie, nie. Tak się składa, że nie.
<laughs>
O mój Boże.
No to chyba nie jest dobry <laughs> znak, jak Miwak jest zarówno z Gimperem.
Patrzyłem, co oni robią, to teraz tak trzeba każdego po trochu uderzać, żeby ten pasyw tam wchodził.
No, no, no.
I bić dużego.
Ja właśnie też się skupiam teraz na tym.
No, to jest ważne, żeby wszyscy płonęli cały czas, bo to trzy sekundy kupuje, nie?
Ta, ta, ta.
Drugie.
Zesmajtował wilka? Czemu? On ma, on ma smajta?
Mm.
Co on robi? Za ile on ma smajta?
Gimper ma smajta. Ma cały czas.
Za trzydzieści
Gimper też ma smite'a.
Ale nie, Miwak zesmajtował wilka, czemu?
Kozak, petarda. A nie wiem, co dać kolejne, dobra, chyba to. No, na pewno to. Gituwa.
Ej, u mnie nie da się kusterować, już trzy zmisowałem.
Co? Jak można zmisować kół?
No nie mogę kusterować. No, <laughs> leci mi w przód ciągle. <laughs>
Ja ty mnie wkręcasz chyba tu, że niby ci coś się stało, tu, że niby zmisowałeś. Ja w ogóle nie, nie kupuję tego nawet na sekundę, gościu, nie?
No, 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 no.
No ma
Gimper na redzie, na redzie.
Gdzie jest Gimper?
Na razie.
dziewięćset na razie.
dziewięćset na redzie, ale smajtował. Równo są.
A, no to Miwak zrobił, Miwak zrobił tego. Reda.
Dobra, nara. Śmierć frajerom. Nie pozdrawiam.
Ty, trudne to jest w sumie, tak. Nie gram w dżungli za często, ale no ta.
No trzeba się skupić bardzo. O kurczę, powiem ci, że tutaj no jest... Wow! O wow! Dobra, nara, gościu.
Ja golemy zaczynam właśnie.
Co? Tak szybko?
Golemy zacząłem właśnie, no, no.
Nie można tak szybko takich rzeczy robić.
Czy no w sumie ten czas nie jest i tak najlepszy, <laughs> tak sobie patrzę teraz.
Jak tobie się coś tam zresetowało, to i tak nieźle. To szybciej ode mnie.
Ale...
To ja myślę, że ty farmazony w ogóle cisnąłeś. Ale jestem w dupie. Nie wiem, jak daleko mogę odbiegać w ogóle. O nie! Nie mam many! I co ja mam zrobić? Zginę! Przestańcie!
Skończyłem pięć dwadzieścia.
Sekundy miał.
Niesamowity jest.
No.
Widzę, że challenger, co nie?
Dobra, elo już teraz. Dobra, pięć trzydzieści dziewięć. Ale nie umarcie jest y, dla mnie ważnym challenge'em. Ale że pięć dwadzieścia, pięć dwadzieścia miałeś, tak?
Tak, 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 pięć dwadzieścia, no.
No dobra, chodźmy na ogólniaka. Chciałem powiedzieć, że nie umarłem i bardzo dumny jestem z siebie w związku z tym.
Tak.
Gratulujemy.
Brawo, Tomku.
Dziękuję.
Ale
Dobrze było.
Ale szczerze, to E dużo dawało.
zrobiłeś dżungla?
W sensie ciężko było zginąć, jak się miało ten drugi poziom E.
Ciężko było.
I
Ja bardzo się bałem kajtować daleko i mam wrażenie, że bardzo blisko biegałem z tymi stworami, one mnie biły strasznie, nie? Ale nie wiedziałem, gdzie jest zasięg, żeby chłop mi się nie zresetował nagle.
Ale ja i Stazę to mamy takie czasy tragiczne, nie mogę.
No dobra, a propos, to dobrze, że mówisz.
<laughs>
Słuchajcie, bo
Ja pier...
Ojej.
Sparta i Stazja jesteście zagrożeni w dniu dzisiejszym. To oznacza, że przed wami dogrywka.
Czas odpaść.
Dogrywka polega na walce o Dragona. Wybieracie sobie postacie, następnie udajecie się na Dragona, wspólnie go bijecie, nie możecie atakować siebie nawzajem, bijecie generalnie smoka, bierzecie smajty, wygrywa osoba, która dobije Dragona. Zastanówcie się, słuchajcie, jakie postacie chcecie wziąć, jakie runy, jak się chcecie do tego przygotować. Zasada jest prosta.
Tylko smite ma znaczenie.
Macie pięć minut na to, żeby wyfarmić sobie postać. Jak wybija piąta minuta, zmierzamy na smoka. Um, możemy faktycznie troszeczkę pomóc, odpalić ze dwa do czterech smite'ów y, ogólnie, żeby go troszeczkę osłabić i później zostawiamy go wam. Osoba, która dobije smoka, gra dalej, osoba, której się to niestety nie uda, um, no pożegnamy ją w dniu dzisiejszym, więc będzie to bardzo stresujące. Nie wiem, czy bardziej stresujący styl Dragona będziecie robić w swoim życiu. Sparta, dlaczego Mundo?
Procentówki, myślałem, że to wygra, ale nie wiem teraz.
Dlaczego Morgana?
Nie wiem, to po prostu...
Tego.
<laughs> Po prostu wzięłam ją, nie mam pojęcia dlaczego.
Ale że Morganą zabierze Drake'a?
No dobrze, postarajmy się nie być bardzo na lane'ach, żeby w zależności gdzie oni będą chcieli pójść, ale jeżeli oboje junglują, no to e, to inny case.
My mamy co wbić? Który level?
Idźcie do bazy.
Ma, na jaki chcesz, przed piątą minutą.
Idźcie do bazy.
No piąta minuta po prostu wejście na smoka i tyle.
Tak, piąta minuta smok.
Aha.
Zaplanujcie też czas na... Znaczy po piątej minucie nawet możecie się cofnąć po itemy, to nie jest problem.
Żeby na spokojnie to mówi, no.
Dobra, dobra, dobra. Czyli piąta minuta po prostu przestajemy expić.
Tak, piąta minuta przestajecie expić, możecie sobie wrócić, kupić itemy, zmierzacie następnie na smoka i tam już dokonuje się walka.
Mhm.
Dobra, bądźcie, chodźcie tutaj, podejdźcie.
Ja jestem gotowy.
Spójrzcie smoku prosto w oczy.
No.
I my wychodzimy po tym, jak zasmajtujemy, nie?
Dobra, i uwaga.
Czujecie, czujecie.
Tak, my smajtujemy i wychodzimy. Także uwaga, trzy, cztery. Niech wygra lepszy. Albo lepsza.
No, ja jestem bardzo ciekaw.
Nie,
Za emocje.
Ja się stresuję bardziej niż oni chyba.
Ale emocje.
No.
Oj, biją razem, tak?
Oj.
czterysta pięćdziesiąt, pamiętajcie.
Nie wiem, no.
Co teraz?
czterysta pięćdziesiąt, pamiętajcie.
No i uwaga, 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 uwaga.
O, o,
cztery H P!
Jezus, cztery H P widziałem!
Tam było czterysta pięćdziesiąt cztery, no.
Ja pierdzielę, cztery H P było! Stazja, cztery H P zmisowałaś.
się Co się stało, Stazja?
No nic no. Wygrał lepszy.
Stazja, to serio było giga dobre, bo cztery H P, naprawdę. Jakby praktycznie to miałaś.
Szczerze?
szczerze, także miałem giga farta.
Gdybyś Stazja użyła sobie- To co może, bo tak close to Spartiatix out, co, żeby sobie była kobieta jeszcze.
Przypomnę ci, że w pierwszym odcinku Kubon skamowałeś, w drugim, ty w każdym odcinku skamujesz, nie wytrzymię. Ja pierdzielę, co się tu odpieprza?
I jeszcze Yumi wybrałeś nam.
No.
A ja się ją ja.
Kochani, kochani, to nigdy nie jest przyjemny moment i zawsze jest każdego szkoda, bo wszyscy jesteśmy super fajni.
Boże.
Ale niestety, Stazja, bardzo serdecznie ci dziękujemy w dniu dzisiejszym cztery H P e, przesądziły o twojej przegranej. Em, jak się czujesz, powiedz? No, jest to czwarty odcinek, to tak w gruncie rzeczy w połowie stawki. Jesteś zadowolona z tego wyniku, czy wolałabyś troszeczkę lepiej?
Nie, no miałam nadzieję, że trochę lepiej, no ale no spodziewałam się tego jednak. Dżungla to totalnie nie mój klimat, więc no było dobrze.
No dobrze.
Myślę.
Spokojnie, ja odpadnę w następnym pewnie, także nie bój się.
E, to możemy zrobić tak ładnie, słuchajcie, wszyscy tutaj brawa dla Stazji.
Pewnie tak będzie.
Brawo!
No nie słychać, bo nie łapie.
Chyba nikogo nie słychać.
Tak jest.
Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Mam nadzieję, że się nie zawiedliście na mnie, chociaż mogło być lepiej i miałam nadzieję, że będzie lepiej, ale wydaje mi się, że chyba byłam z taką spodziewaną się osobą, która odpadnie w tym odcinku, także no <laughs> trzymajcie się cieplutko i w ogóle.
Wielkie dzięki. Trzymaj się cieplutko. Ziomeczki, słuchajcie, pożegnaliśmy przed chwilą Stazję, natomiast w poprzednim odcinku odpadł Arquel. No i e, zapytałem go, jak myśli, kto najgorzej sobie poradzi z dżunglowaniem w tym odcinku. I Arquel po bardzo krótkim zastanowieniu wskazał osobę, która jego zdaniem odpadnie. E, I nie trafił, bo nie obstawił Stazji. Arquel na odchodnym powiedział, że jego zdaniem w tym odcinku odpadnie Spartiatix. Yy, nie wiem, czy to nie jest...
Było blisko, było, bli było blisko.
Blisko, blisko.
Nie wiem, czy to nie jest drugi lub trzeci odcinek.
Ta blisko, nawet się nie otarłem!
O cztery H P się pomylił.
<laughs> Co ty sobie o tym, Sparta, myślisz?
Tak, to jest dużo. Słuchaj, on tu przeciwko mnie jest od początku, także się nie dziwię, że na odchodny jeszcze kłodę pod nogę rzuca. Wiesz, o co mi chodzi.
Tylko wiesz, taki grzeczny dla każdego, taki miły, a za plecami widzisz.
Szkoda gadać w ogóle na jego temat.
No trzeba uważać.
No jest tak z Arquelem, rzeczywiście, no.
M- mnie się trzymaj Sparta, ja ciebie nie zdradzę, spokojnie.
Na, słuchaj tego, ale Ty to już trzy razy zdradziłeś.
Co już?
Ja pierwszy, co ty mi, Kuban, mówisz? Dobra, nieważne. Ale powiem ci tak, emotkę mi noża wysłał na Facebooku, już wiem, co to oznaczało.
Dobra. <laughs> No, to o to chodziło.
O nie.
Dobrze, kochani, słuchajcie, bardzo miło mi zobaczyć waszą szóstkę w kolejnym odcinku. Będziecie mogli się do niego przygotować oczywiście. Kolejny odcinek będzie polegał na serii bitew na Howling Abyss. I nie mogę dużo więcej zdradzić, będą to bitwy bardzo niestandardowe.
Wow.
Każdorazowo po wybraniu postaci będziecie dowiadywać się specjalnych zasad, które będą wpływały na to, w jaki sposób będziecie się bić, a każda śmierć będzie na wasze konto załatwiać tak zwane punkty wstydu. Osoba, która w przyszłym odcinku jako pierwsza zbierze pięć punktów wstydu, niestety nas pożegna. Także no nie bardzo możecie się do tego przygotować, ale możecie sobie nad tym pomyśleć. Um, póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, no i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się ciepło.
Trzyma, trzymaj się,
Dzięki.
Pa, pa.
dzięki.
Pa, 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 pa.
No pa.
Hej.
Dzięki, dzięki, pa.
No to moi drodzy, raz jeszcze dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i trzymajcie się ciepło. Cześć!